Cześć, witam Was w nietypowym miejscu, gdyż jestem na balkonie w tym momencie. Mam nadzieję, że mnie słychać i że nie jest jedyną rzeczą, którą słyszycie, wiatr, ale może tak być w sumie. No, mam nadzieję, że coś jednak słychać. Dlaczego tutaj? No w sumie czemu nie? W końcu mamy piękną pogodę. Trochę przestało padać, bo naprawdę maj i czerwiec, początek czerwca w tym roku był fatalny. Także korzystam z pięknej pogody, ale już przechodzimy do tematu. Jeżeli oglądasz ten film, to prawdopodobnie albo już kupiłeś, albo zamierzasz kupić Maca z procesorem M jeden. Więc dzisiaj powiem Ci, jakie rzeczy być może powinieneś zakupić do swojego nowego Maca, albo jakie wydatki jeszcze sobie doliczyć do ogólnego kosztu komputera, zanim go kupisz. I wiadomo, że nie wszystkie będą stosować się do konkretnej osoby, niektóre nie będą w ogóle dotyczyły niektórych osób, a niektóre właśnie będą dotyczyły tylko jakichś specyficznych zastosowań. Pierwsza rzecz, chyba najważniejsza, to chyba dotyczy wszystkich, to zakup odpowiedniego dysku. Teraz tak, tutaj ważna rzecz jest przed zakupem naszego Maca, więc jeżeli już kupiliście, no to posłuchajcie, czy zrobiliście dobrze, czy źle, ale jeżeli nie kupiliście jeszcze, to macie szansę wybrać w tym momencie dobrze. Chodzi oczywiście o wielkość dysku, jaki chcecie zakupić. Yy, wiadomo, cena za gigabajt jest w Apple przy kupowaniu komputera no, astronomicznie wysoka, ale i tak warto rozważyć zakup nie najniższej wersji, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, tylko pięćset dwanaście. Tak, będzie was to kosztować tysiąc złotych, tysiąc złotych za dwieście pięćdziesiąt gigabajtów pamięci, no ale trzeba też wziąć pod uwagę, że jest to bardzo fajna, szybka, super szybka pamięć, yy, która trochę kosztuje, no ale i tak wiadomo, nie jest warta tej ceny. Ale naprawdę dwieście pięćdziesiąt sześć wbudowane to jest za mało. Jeżeli zainstalujecie kilka aplikacji graficznych, montażu wideo i przeglądarek i tak dalej, to wam się w miarę szybko to wypełni gdzieś do połowy, a potem jeżeli będziecie mieli, będziecie mieli jakiś większy projekt, yy, dużo zdjęć na przykład zaimportujecie, albo tym bardziej filmów, to po prostu być może wam ten projekt się nawet nie zmieści w tych pozostałych, nie wiem, stu gigabajtach czy stu pięćdziesięciu, które wam zostaną na tym dysku i wtedy byście musieli zakupić zewnętrzny dysk S S D, który jest dużo droższy, yy, żeby móc po prostu bezpośrednio z niego edytować. A tak, kupujecie pięćset dwanaście gigabajtów pamięci, zostaje wam spokojnie trzysta pięćdziesiąt czterysta giga do waszego użytku po jakimś zainstalowaniu jakichś podstawowych aplikacji i to możecie wykorzystać na aktywne projekty, będziecie mieli szybko, na szybkim dysku, bez problemu będą się płynnie odtwarzać w waszym programie, a resztę możecie zakupić sobie dysk zewnętrzny H D D, które są dużo tańsze i naprawdę cena za gigabajt jest rewelacyjna. Także to jest na przykład dysk dwuterabajtowy i nie wiem, ile on kosztuje, dwieście pięćdziesiąt złotych, coś takiego, a są i nawet trochę ciut tańsze. O tym konkretnym dysku zrobiłem nawet film ostatnio, Yy, tutaj go podlinkuję, tutaj albo tutaj, jeśli pamiętam gdzie, chyba tutaj. Go podlinkuję i będzie też w opisie, jeżeli chcecie go obejrzeć później. Kolejna rzecz to słuchawki Bluetooth. Jeżeli będziecie używać waszego laptopa albo Maca Mini po prostu jako stacjonarny komputer, to duże szanse, że będziecie mieli w to gniazdo wpięte już jakieś głośniki i po prostu no, nie będziecie chcieli wpinać dodatkowo czegoś drugiego przez jakieś przejściówki, bo to po prostu będzie niewygodne, a dużo wygodniejszym rozwiązaniem będą takie słuchawki Bluetooth i będziecie mogli mieć je osobno i tylko łatwo się przełączać między źródłem dźwięku na jacka czy na Bluetootha i będziecie wtedy mieli na słuchawkach. O tych chyba słuchawkach nie robiłem filmu, no ale nie, generalnie zajmuję się recenzją elektroniki, tylko bardziej rzeczy związanych z fotografią i z filmowaniem, chociaż ten temat dzisiejszy jest taki trochę pośrednio z tym związany, ale dużo osób, które zakupuje te komputery, właśnie jednak ma jakieś zainteresowanie albo pracę typu fotograf, grafik, filmowiec, także dlatego to się wiąże częściowo z tym tematem, a słuchawki nie tak koniecznie, ale to są Marley Positive Vibration X L, ciężka nazwa. Są bardzo fajne, super zbudowane, bardzo dobra jakość z zewnątrz, jakość obudowy, a jakość dźwięku też jest akceptowalna jak za tą cenę. No, polecam. Jeżeli przypadkowo trafiłeś na ten film, to ja nazywam się Jonatan Urban, zajmuję się fotografią w małym zakresie, a w większym zakresie, dużo większym zakresie, w sumie głównie filmowaniem, więc jeżeli to Cię interesuje, możesz zobaczyć, co mam na kanale, obejrzeć filmy. Jeżeli Ci się spodoba, to możesz yy, zasubskrybować kanał. I zrobiłem też recenzję swojego Maca Mini po pięciu miesiącach użytkowania, którą podlinkuję w opisie, więc możecie obejrzeć teraz albo później po zakończeniu tego filmu. Kolejna rzecz, którą warto rozważyć, to zakup myszki i klawiatury bezprzewodowej. Jeżeli macie laptopa, ale zamierzacie go używać stacjonarnie i chcielibyście mieć osobną klawiaturę i myszkę, to na takim MacBooku, no to w sumie będziecie musieli kupić jakąś, i tak będziecie musieli kupić jakiegoś dongla, żeby mieć gniazda pełne U S B, ale to będzie niewy-, niewygodne i tyle kabli. Apple trochę nas zmusza do tej bezprzewodowości, ale skoro nas tak zmuszają i tak wszystko, cała elektronika, cały świat elektroniki zmierza w tą stronę, może warto się już przestawić. Ja osobiście wciąż mam klawiaturę i myszkę z poprzedniego komputera, po kablu jedno i drugie, ale miałem dosyć, no myszka to taka przeciętna, ale klawiatura dosyć fajną, mechaniczną klawiaturę miałem, więc nie chciałem się jej pozbywać, dlatego tak, ale jeżeli nie macie jakiegoś fajnego sprzętu kablowego, który chcecie zostawić, tylko macie powiedzmy średnie w tej chwili, to możecie za-, Rozważyć zakup bezprzewodowej myszki, bezprzewodowej klawiatury. To na Macu Mini odblokuje Wam wasze dwa gniazda pełne U S B, a na MacBookach no po prostu ułatwi Wam też życie, nie będziecie musieli kupować jakiegoś, jakichś dongli, chociaż do niektórych rzeczy i tak będziecie potrzebować, no ale dwa gniazda, które są bardzo cenne, będziecie mieli wolne. No i właśnie mówiąc o jakichś przejściówkach i adapterach i donglach, to no będziecie raczej potrzebować coś takiego. Ja mimo, że mam Maca Mini, który ma najwięcej gniazd, bo ma dwa Thunderbolty, czyli U S B C, tylko lepsze, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, yy, i dwa gniazda pełne U S B, ale te mówiłem, te dwa gniazda U S B mam zajęte przez myszkę i klawiaturę, bo mam po kablu, dlatego Wam rekomenduję jednak bezprzewodowe, ja też się pewnie przerzucę za jakiś czas. Yy, więc to mam zajęte, zostało mi na jednym gnieździe Thunderbolt mam podpięty monitor, więc zostało mi tylko jedno gniazdo, no i był problem, jeżeli trzeba było jakiegoś pendrive'a podłączyć albo coś. Na szczęście mam dwa gniazda w monitorze U S B, ale no trochę niewygodnie sięgać tam, wiecie, za monitor. Także szukałem czegoś lepszego i kupiłem dongla, przejściówkę, no chyba dongla od Greensella, bardzo fajny, za sto trzydzieści złotych chyba, trochę kosztuje, ale fajny. Jedno gniazdo podpina się do U S B C, więc będzie pasować też do laptopów, do MacBooków, które mają tylko gniazda U S B C, czy tam Thunderbolt, to jest to samo, to samo wejście, zresztą nie z takimi samymi możliwościami. No właśnie podpina się do tego gniazda Thunderbolt i macie U S B trzy zero, dwa U S B dwa zero i jeszcze wejście na kartę S D i na microSD. I z tyłu chyba jeszcze H D M I. Także bardzo fajna rozbudowa. Jeżeli macie lub zastanawiacie się nad Maciem Mini, możecie rozważyć jeszcze inną opcję, czyli zakup takiego, takiej właściwie, nie wiem jak to nazwać, ale to jest takie rozszerzenie właśnie do waszego Maca, po prostu, który idzie pod waszego Maca całego. Wygląda jak po prostu tyle będzie wasz grubszy od dołu i w to wstawiacie waszego Maca. Tutaj gdzieś zdjęcie z internetu pobiorę, żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo to moje tłumaczenie niewiele wyjaśnia chyba. Nie wiem, jak to opisać. W każdym razie tam w środku jest dysk S S D, znaczy nie ma go, ale musicie kupić, ale to jest tania dosyć rzecz, więc to, tym możecie rozszerzyć swoją pamięć, tylko wtedy nie będzie ona przenośna, ale to musicie sami rozważyć, jak to ma, jak dla was jest lepiej. I tam wsadzacie dysk S S D, yy, i macie tam też dodatkowe gniazda U S B. Z tyłu U S B chyba tam są dwa, trzy gniazda U S B, są różne wersje tego, podlinkuję w opisie Jakieś yy, ciekawe opcje, które znalazłem. Trochę to jest droższe od tego Green Cella, od tej wersji, ale jest takie bardziej estetyczne, bym powiedział. Jednym kablem się od tyłu na takiej taśmie podłącza i fajnie to wygląda. Moim zdaniem ciekawe to jest. No natomiast ja znalazłem fajne miejsce i sposób, żeby tego Green Cella przemontować na swoim biurku i też to wygląda dosyć dobrze, także ocencie sami. W komentarzu zostawcie wasze propozycje akcesoriów i innych rzeczy, które wam się przydają przy waszych Macach. Jeżeli macie jakieś fajne właśnie rzeczy, możecie też podlinkować, z czego korzystacie. I to by było na tyle. Do zobaczenia za kilka dni.